No witajcie widzowie, w tym filmie dwóch geniuszy zm- zmierzy się ze stoma głupcami. Będą mieli tysiąc lat, okrągłe tysiąc lat. Więc na, na przygotowania, więc zapraszam do oglądania.
From me. I need you to stay right there. I'm coming right away, my dear. I tried this, tried that, tried everything. Coming right back, right back. Won't you wait for me? I need you to stay right there. I'm coming right away, my dear. I tried this, tried that, tried everything. Coming right back, right back. Won't you wait for me? I need you to stay right there. I'm coming right away, my dear.
Wit-, no witajcie. Po tak potężnej przerwie. Jak zrobiłem, myślę, że mały mostek. Nie, nie takie ćwiczenia. Okej. Żeby nie zmarnować trudu tej pracy, zapiszę sobie ten świat. Okej, możemy zaczynać. Minęło idealnie. Idealnie tysiąc lat od założenia. To ma sto dwa? To ma osiemset dziewięćdziesiąt dwa, bo postawiłem wcześniej głupców, tylko potem założyli kraj. Będzie grubo. Sprawdzę jeszcze, jak tam... Jak tam uzbrojenie u na przykład króla. Okropnie. Okej. Zobaczmy most. A zapomniałem, muszę włączyć w, w świecie. Oj. Nie są jakoś mocno ro-, uzbrojeni. Ale nadal to jest... Myślę, że w-, wygrają jednak geniusze. Ol... Ale wbijają się. Geniusze moim zdaniem wygrają.
O nie, król tutaj umarł. Co z walk. Nie widziałem zbytnio oporu. No, widziałem minimalnie, ale to było może przez minutę. Potem to po prostu wylali się. O, już tutaj zajmowanie. Co? Zbuntowały się trzy. Co jest? Z trzech tysięcy y, jest teraz trzysta. To jest tak chore. Jak w tej wojnie tyle zginęło ludzi. O, na przykład tutaj jest zajmowanie terenów, które nie mają ludzi, bo zostali wszyscy zabici. I postęp przez tysiąc lat został pożegnany. O, tutaj zajęli pięknie, ale współczuję im tak szczerze. Budowali historię od tysiąca lat, a przegrali w ciągu dziesięciu. Tutaj jest. Jakby... <laughs> No, że zapisałem sobie, bo będę mógł powtarzać. Śmieją się. To jest tak smutne. O, Wojtek. Wojlek. No, to jest tak smutne, naprawdę. Zginęło właśnie trzech tysięcy ludzi. Bo tak. No tak, psz. Budowali królestwo. Moim zdaniem przyczyniło się tutaj, że mieli mega mocne obrażenia. Przykład. Dziękuję za oglądanie, widzowie, ale chciałem coś jeszcze dodać. Proszę, żebyście dali łapkę w górę i zas- zasubskrybowali kanał, bo ten film tworzyłem dwie godziny, nagrywałem go i montuję teraz jedną godzinę. Lewą ręką, bo prawą tak poważnie uszkodzoną. E, na dziesięć lajków kolejny film z Worldboxa. E, no to jest bardzo trudno zmontować taki film i me- mega męczące jest. Więc dziękuję za oglądanie, widzowie, do końca. Wszyscy, którzy napiszą y, znacznik Hubitokox, dostaną serce, ale u mnie każdy dostaje serce, więc... Oczywiście w filmach, bo w shortsach nie da się tak wszystkich. Więc dziękuję za oglądanie tego filmu i cześć.